Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj. Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze. Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk, patrz, Wednesday! Hurra, daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć. O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać.
Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się! Oj, jak to boli! Brawo, Wednesday! Zostaw uszy. Boję się! Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ohyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ohyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra. O nie. Jakie to jest paskudne. Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. 3, 2, 1. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest.
Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne! Hej, to nie czas na zabawę. Pora dowiedzieć się, co będziecie gotować w pierwszym challenge'u. Burger? Super! Wszyscy gotowi na nasze wyzwanie? No to na co czekamy? Do dzieła! Babcia zaczyna od bułek do burgera. Tak, opiekane bułeczki smakują o wiele lepiej. Teraz potrzebujemy mięsa mielonego. Babcia robi z niego kulki i kładzie je na patelni. Dociska je porządnie łopatką. Kotlet gotowy. Teraz plasterek pysznego sera. No i oczywiście co to za burger bez pomidora? Jeszcze tylko cebula i bułka na wierzchu. Wow, babcia tak szybko się uwinęła. Dobra robota, babciu. Teraz kolej na siostrę. Wygląda na to, że zwykłe bułki się nie nadają. Pączek? Jaki apetyczny. Siostra kroi pączka na dwie połówki. Teraz czekoladki. Jakie słodkie. Ale siostra ma coś jeszcze. Kwaśny żel? Jest taki dobry, ale taki kwaśny.
A teraz czas na troszkę marshmallow. Dorzucimy też kilka żelków i oczywiście syropu owocowego, bo czemu nie? Teraz kładziemy z wierzchu drugą połowę pączka i gotowe. Wygląda pięknie. Babci chyba się spodobała praca wnuczki. Ale Wednesday nie da się tak łatwo zaskoczyć. Zaczynamy jak zwykle od bułek, oczywiście czarnych. Smażymy kotleta. Wow, co Wednesday robi z tym kawałkiem sera? Ojej, jak fajnie teraz wygląda. Kawałek ogórka. Co za odlot. Burger ma teraz usta z językiem. Ale czegoś tu chyba jeszcze brakuje. Dobrze, że Wednesday ma zawsze obok siebie pomocną rączkę, na którą zawsze może liczyć. Żelkowe oczy? Wygląda na to, że właśnie tego potrzebuje Wednesday. Hej, ostrożnie, babciu! Rączka jest całkiem nieszkodliwa. Okej, teraz dodamy oczy do burgera. Wow! Tylko spójrzcie na tego potwora. Jest taki przerażający, ale wciąż taki apetyczny. Ciekawe, który burger będzie najsmaczniejszy. Margot? Ojej, umieram z głodu. Ten wygląda tak nietypowo. Spróbuję. Jest pyszny. Co mamy dalej? Bierzemy pierwszy kęs. Ojej, czy to cebula? To obrzydliwe. Ten burger nie jest tym, co chciałam. Przykro mi, babciu. A co my tu mamy? To moje ulubione słodycze. Będę zagryzać żelki pączkiem? Podoba mi się to. Czas wybrać zwycięzcę. I jest nim ten burger. To nasz zwycięzca. Gratulacje, Wednesday. Czy mi się wydaje, czy to uśmiech? Wednesday się uśmiecha. A to dopiero. Ups, chyba ktoś tu się zawstydził. Wygląda na to, że siostra i rączka znaleźli wspólny język. Nadszedł czas, aby rączka wróciła do domu, bo nasi bohaterowie muszą przygotować nowe danie. Gorącą czekoladę. Kto nie kocha tego pysznego napoju? Mam nadzieję, że wszyscy są gotowi. Zaczynamy. Babcia znowu gotuje jako pierwsza. Wlewa mleko do garnka. Teraz kakao w proszku i wszyściutko miesza. O tak, tabliczka czekolady sprawi, że smak będzie jeszcze bogatszy. Jakie to miłe. Babcia nalewa gorącą czekoladę do swojego ulubionego kubka. Dobra robota, babciu. Taka czekolada rozgrzeje każdego. Teraz kolej na siostrę. Ej, uważaj, bo w ten sposób zjesz całą czekoladę. Babcia ma rację. Trzeba dodać tylko troszkę cukru. Ojej, ale co ona kombinuje? Tylko spójrzcie na tego łakomczucha. Babcia nie pochwala takiej ilości słodkiego. Dobrze, czas dodać mleko. Ostrożnie! Ups, siostra powinna być bardziej uważna. Ma coraz mniej składników.
Teraz troszkę barwnika. Ojej, spójrzcie, jakie to piękne. Ten krem jest taki kolorowy. Teraz troszkę słodkiej posypki. No co za podanie! Siostra się postarała. Ale to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest bita śmietana i pianki marshmallow. Tylko spójrzcie na tę słodycz. Siostra wykonała świetną robotę. Brawo! Ciekawe, czy Margot się spodoba. 10 punktów na 10. Teraz twoja kolej, Wednesday. Najwidoczniej potrzebuje odpowiedniego kubka. Rączka, pomóż mi. Babciu, lepiej oszczędzaj nerwy. Wednesday wlewa czekoladę do swojego kubeczka. Nadchodzi bita śmietana. Syrop owocowy? Świetnie. A teraz żelki Haribo. O tak, spójrzcie na ten wyjątkowy sposób podania. Gorąca czekolada jest gotowa. Wow, od czego zacząć? Oszaleć można! To jest takie pyszne. Uwielbiam to. Brawo, siostrzyczko. Co to jest? Czekolada od babci. Też pyszniutka. Ojej, a co to takiego? Wygląda dziwnie, ale spróbuję. Nie jest złe. Ale zwycięzcą zostaje... Siostro, ta runda należy do ciebie. Gratulujemy. Wygląda na to, że nasi bohaterowie są gotowi na kolejne wyzwanie. Co czeka ich tym razem? Wow, to frytki! Istnieje wiele sposobów przygotowania i podawania tego dania. Sprawdźmy, który z nich wybiorą nasi bohaterowie.
Okay.
Oczywiście najpierw trzeba obrać ziemniaki. Ojej, co tam się dzieje? Siostra wybrała bardzo nietypowy sposób obierania. Babcia nie jest zadowolona. Ale jak może być zła na swoją ukochaną wnuczkę? Ty mój pulpeciku! Pomoże jej nawet zdjąć ziemniaki ze szpikulca. Właśnie tak. Siostra kroi ziemniaki specjalnym nożem. Tylko spójrzcie na tę piękną falbankę. Czas dodać troszkę koloru. Wow, jakie żywe odcienie. Teraz wlewamy olej i wrzucamy nasze ziemniaki na patelnię. Wspaniale. Zawsze trzeba być bardzo uważnym z gorącym olejem. Ostrożniej! No i pięknie układamy nasze kolorowe fryteczki na talerzu. Można podawać. Babci jak zwykle wszystko się podoba, ale sama woli bardziej klasyczną wersję dania. I czasami klasyczna wersja jest najlepsza, prawda? O tak, frytki i ketchup, ten znajomy smak z dzieciństwa. Co może być lepszego?
Wspaniała robota, babciu. Brawo ja! Czym tym razem zaskoczy nas Wednesday? Jej frytki już się upiekły. Wygląda na to, że czeka nas niespodzianka. Co to jest? O nie, chyba Wednesday pomyliła kierunek. Babciu, lepiej zakryj oczy. To nie dla osób o słabym sercu. Dobra, na czym to skończyliśmy? A tak, frytki. Wednesday farbuje je na czarno. Wow, jak pięknie! Zostało tylko dodać keczupu. I danie gotowe. Siostrze bardzo spodobała się wersja Wednesday. Zobaczmy, czy Margot też ją doceni. No, co my tu mamy? Czy te frytki są trochę przypalone? Nie, smakują całkiem nieźle. A z keczupem? Są świetne. Nie wytrzymam, zjem wszyściutko. Pyszności. A teraz następny zawodnik. Wygląda apetycznie. Nieźle, ale tak będzie jeszcze smaczniej. Żegnajcie, fryteczki. Niam, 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 niam. Ekstra. Chyba się przejadłam, ale jest jeszcze trzecie danie. Jakie piękne frytki. Spróbuję.
Awesome!
Są przepyszne. Bardzo dobre. Ostatni kawałeczek. Oj! Nie martwcie się, nic mi nie jest. Dobra, czy wszyscy są gotowi na kolejny challenge? Zobaczmy. Pancake'i! Co za pyszności! Mam nadzieję, że nasi bohaterowie wiedzą, jak zrobić to wspaniałe danie. Jest tak wiele przepisów. Zaczynamy! Babcia zawsze gotuje jako pierwsza. Delikatnie wlewa ciasto naleśnikowe na patelnię. Właśnie w ten sposób. Widzicie? Można już odwrócić. Ojej, ten pancake jest idealny. To właśnie są lata doświadczenia. Wednesday, co z tobą? Ojej, chyba będziemy potrzebować pomocy rączki. Czarny barwnik? Oczywiście, że tak. To przecież Wednesday. Spójrzcie na ten kolor. Ojej, wygląda na to, że ją troszkę poniosło. Dobra, wracamy do naszych pancake'ów. Ojej, jak pięknie. Czarne jedzenie zawsze wygląda tak elegancko. A jaki jest twój ulubiony kolor? Daj znać w komentarzach, a może w następnym filmiku zrobimy danie w twoim ulubionym kolorze. Co ty na to? W międzyczasie siostra robi coś ciekawego. Wow, to już nie jest pancake, to jakaś forma sztuki.
Ojej, ten kolor w ogóle nie chce się wycisnąć. No dalej! Auć! To był strzał prosto w oko. Mam nadzieję, że siostrze nic nie jest. Przecież chodzi o to, żeby się nie poddawać bez względu na wszystko, prawda? No to kontynuujemy. Ojej, tylko spójrzcie, jaki śliczny jednorożec. To właśnie takie chwile sprawiają, że babcia jest taka dumna ze swojej wnuczki. A co tam szykuje babcia? Wygląda na to, że czeka nas stary dobry przepis. Pankejki z masłem i syropem klonowym. Już na sam widok cieknie ślinka. Myślę, że pankejki Wednesday też się upiekły. Wyglądają dosyć ciekawie. Wednesday wykłada je na talerz. A teraz dodaje swojego ulubionego owocowego syropu. Nie żałuję go. Wow, czy to pająki? Spokojnie, babciu. Te pajączki są zrobione z czekolady. Cóż, Margo, czas spróbować dań naszych bohaterów. Co to? Wygląda przerażająco. Dobra, spróbuję. Nieźle. A co mamy dalej? Ojej, jakie apetyczne! I takie pyszne! Świetnie! O tak, a co to takiego? Jednorożec? Jaki uroczy i jaki pyszny! Dobra, chyba wybrałam zwycięzcę. I wygrywa? Siostrzyczka! Zasłużyłaś na wygraną, brawo! Cudowny dzień Wednesday. Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży. Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha. Ale największego ma Candy. Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości. Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego? Ryby nie gryzą. Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Oh, man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś.
Oli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła. O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę. To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam. Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam. To się nazywa baton. Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix.
No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze. I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyno, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny. Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta! Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie.